Cześć, tu Marcin Chatyc z firmy Abart. Dzisiaj przedstawiam Wam BMW 328i z instalacją gazową KME Nevo Sky Direct. Tutaj jest zamontowany sterownik, filtr gazu, czujnik ciśnienia, a pod spodem, pod osłoną są zamontowane wtryskiwacze. Całość to instalacja KME, z drobnymi wyjątkami. Tu jest reduktor. Instalacja działa wyśmienicie. Jest to silnik na bezpośrednim wtrysku benzyny, a mimo to wszystko działa tak jak na benzynie. Spalanie benzyny jest niewielkie, gdzieś około litra, półtora na 100 km, a spalanie gazu około 10 litrów. Także do takiego silnika instalacja gazowa to jest bardzo dobre rozwiązanie. Tu jest przełączniczek. Dodatkowo to BMW ma jedną fajną rzecz. W fajnym miejscu jest zamontowany zbiornik. Normalnie tu jest dodatkowy bagażnik. On został usunięty, wstawiona została blacha, całość została wygłuszona, jak widać bitmatem. No i zbiornik znajduje się poniżej. Tu znajduje się zbiornik gazu, więc cały bagażnik jest w zasadzie wolny. Żeby to zrobić, musieliśmy też wymienić układ wydechowy. Układ wydechowy, no, jest trochę brudny, ale jest firmy Ulter. To jest dostawca tłumików. Firma Ulter robi dla nas tłumiki specjalnie na zamówienie do takich nietypowych samochodów. Mamy te tłumiki również w sprzedaży, także jakby ktoś chciał, to zapraszamy. Myślę, że ta opcja w przypadku trójki jest bardzo dobra, ponieważ bagażnik tu jest dość niewielki. A montując zbiornik pod spodem, mamy do dyspozycji całość. Wlew gazu pod klapką wlewu benzyny, pełny, także nie trzeba stosować żadnej przejściówki. O, auto świeżo umyte, dlatego tutaj jest trochę wody, ale generalnie jej tutaj nie ma. Zapraszam na montaż instalacji gazowych do firmy Abart, do Wrocławia. Telefon 71 342 32 52. Dziękuję.